Ile można czekać na tą Miję?
Co ja zegarała? Coś sobie na święta?
Sobie? Święta to czas podarowywania prezentów, a nie kupywania prezentów dla siebie.
Ale kupiłaś coś na święta w ogóle?
Yy... No jasne, że nie.
A ja kupiłam, aha.
Ha, ha, ha.
Torebkę i też kokardę i różne takie tam.
Ile cię to kosztowało?
Zobaczysz.
Pięć stów. A zgadywałam. <laughs> Pięć stów cię kosztowało, widzę. Ale dobra. Mówiłaś coś wczoraj, jak byliśmy w sklepie.
Au.
No co się tak ciągle przewracasz?
Nie wiem, ble- ten, podłoga jest zbyt dziwna.
To jest...
Ja chcę mieć chłopaka.
No właśnie, miałam ci o tym powiedzieć.
E,
Mówiłaś mi już o tym wczoraj i właśnie chciałam wrócić do tego tematu. Tam jest fajne.
no i tam.
Najpierw wejdź do tamtego.
Dobra?
Ach. Znamy się.
Prywatna sprawa, gościu.
Dobrze, dobrze. Ej, pytanie, znamy się?
Tak. Nie, nie, znaczy nie. Um, chciałam się właśnie z tobą zapoznać.
Co, jesteś nowa? Jak się nazywasz?
Wi- Wiki.
Wiki, jesteś nowa i nie masz przyjaciół. Nie martw się, pewnie w samolocie też byłaś samotna.
No.
Jestem Jake.
Pięknie, to mój numer telefonu, a twój?
Em, już, już, już ci biorę. Tylko muszę wziąć... O.
Dawaj.
No moment, kartka muszę napisać. Ej, Wiki, chodź tu, jesteś przecież moją najlepszą przyjaciółką, nie z samolotu. <sighs> No chodź, nie chyba mnie nie porzucisz dla chłopaka. Czy to, co słyszałem, to była prawda?
Nie, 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 nie.
Nie jesteś nowa i nie leciałaś wcale samolotem.
E,
I masz najlepszych przyjaciół i przyjaciół.
no to dawaj mój tyk. Idę stąd.
To idź i nie przeszkadzaj mi więcej.
A ty zepsułaś mi miłość!
Eee, może tamten?
Wiesz co powiedzieć? Zepsułaś mi właśnie miłość, bo ty chciałaś, żeby od ciebie się powiedzieć chłopak.
Nie, idź do tamtego, szybko.
No.
Tam?
Mm, nie znamy się?
Tak, nie znamy się.
No.
Hello, prywatna sprawa.
Już idę, idę. Co się tak wpieniasz?
Chodzi o to, że no... Um,
Um, jestem nowy, nie znam tu nikogo.
a, jestem stara. Mam na imię Wiki.
Jestem James.
To mój numer telefonu masz.
Dzięki, jestem z Hiszpanii.
Wow.
To, a to jest mój numer telefonu i jak coś, to się dzwonimy. Pa.
Pa.
A?
Udało mi się.
Udało?
Mhm.
Mhm. To fajnie.
Dlaczego jesteś taka smutna? Udało mi się.
Nie udało ci się? To czemu żartowałaś z takiej poważnej rzeczy?
Bo lubię żartować.
Powinnaś być smutna. Mm, co, nie spodobał ci się?
O, tam jest, jest.
Rzeczywiście, ale ja muszę iść do toalety.
Dobra. Kiedy ona przyjdzie? Wściekła.
Mhm. Ej, pamiętasz tego chłopaka, co ci nie przypadł do gustu?
Mhm.
No to to on. Spotykamy się. Mam chłopaka na święta, fajnie, co nie?
Fajnie, a ja nie mam.
Jesteś wściekła? Przecież ci się z nim nie udało.
Mm, a ja nie mam.
Dawałem jej swój numer telefonu i powiedziałam, żebyśmy się dzwonili.
To ty tak powiedziałeś.
Okłama... No, to ja tak powiedziałem, ale a ty powiedziałaś jej później, że nam się nie udało. Opowiedziała mi wszyściuteńko. A teraz przepraszam, kotku, ale muszę iść pomagać mamie w przygotowaniach na święta. Przecież święta już za dwa dni. Oczywiście. Mua. Pa, pa. Pa, pa.
Zbiorę.
Może słówko przepraszam?
Przepraszam.
Ach.
Idę do
Mija idzie, o dzięki Bogu.
chłopaka na święta?
Nie.
Ja też nie mam. I idę właśnie do chłopaka numer trzy.
Hm? Ci wszystko, ale najpierw popatrzmy, co się z tym podzieje.
Cudowna piosenka.
Hej.
Hej. No, znamy się?
Nie, ale wypatrzyłam cię w tłumie i widziałam, jak tańczysz do mojej piosenki.
I bardzo ładna.
Mm, dzięki, jak pierwsza, jako pierwszy raz słyszę takie słowa.
Mm.
Komplement. <laughs>
Komplement.
Jestem z Jap- Jestem z <clears throat> Anglii.
Ja jestem z Japonii.
Yy, robisz sobie ze mnie żarty.
Żartuję. Lubię często robić żarty.
Mm, nie podoba mi się poczucie hu- takiego humoru w dziewczynach. Ale dobra, masz tu mój numer telefonu.
A to mój.
Ja muszę lecieć do śpiewania. Może spotkamy się jeszcze.
Dobra.
Śpiewamy chórek.
Eee.
Wspaniale! Tak, jak ci się udało z tamtym. Ale co tu się stało, bo mi jeszcze nie opowiedziałaś. A więc to było tak. Zaczęło się od tego, że popro- po- porozmawiałyśmy z Wiki o tym, że ona nie ma chłopaka na święta i o tym, co sobie kupiłyśmy. Nagle zaczęła płakać, że nie ma tego chłopaka, a ja jej wskazałam takiego jednego ładniutkiego. Do niego i to z jakim zapałem. Mu akurat w rozmowie, widziałam to wszystko. Cóż, szczerze życzyłam im, żeby się udało, ale po prostu musiałam zawołać, że nie jest nowa, ponieważ przez przypadek podsłyszałam. Moja pierwsza zasada, nie wolno, nie wolno kłamać chłopaków.
Jakoś twoja zasada.
Nie przeszkadzaj mi w opowiadaniu.
Dobra, dobra.
Było takie coś, że wskazałam jej jeszcze innego chłopaka. Był nowy, przerwałam mu także w rozmowie i nagle wypowiedział to słowo, które na zawsze zostawiło go u mnie w myśli. Jestem z Hiszpanii. Czyli, że to urodzony Hiszpan. Moment, moment, moment. Jeszcze raz od początku, bo nic nie zrozumiałam. No więc zaczęło się od tego, że... Zaczęło się od tego, że chciałam zacząć temat o chłopakach, ale oczywiście Wiki zaczęła labidzić, bo nie ma chłopaka. Wskazałam jej pewnego chłopaka i poszła do niego z zapałem. Przerwałam mu w rozmowie. Widziałam, co się kroi. Nie spodobał mi się ten chłopak, ale po prostu musiałam, musiałam to powiedzieć. Krzyknęłam do niego, wykrzyknęłam do Wiki.
I Wiki, jestem twoją najlepszą przyjaciółką, nie z samolotu. Chyba mnie nie porzucisz dla chłopaka. Wtedy on był na nią wkurzony. Ona próbowała mu wszystko wytłumaczyć, lecz on powiedział jej, żeby się do niej nie zbliżał. Coś takiego, nie wiem. Przyszła tutaj. Rozmawiałyśmy, rozmawiałyśmy i wskazałam jej kolejnego chłopaka, ależ, ale nie chciała i musiałam ją tam pociągnąć. Mm, znamy się?
Nie. Nie.
I zaczęli tą rozmowę.
Ja tak nie mówię.
Mm. Zaczęli tą rozmowę, aż w końcu on wypowiedział słowa, które na zawsze zostawiły je w moim sercu. Jestem z Hiszpanii.
Wow.
Wow, to jest urodzony Hiszpan. Nie, no po prostu muszę, muszę. Po jakimś czasie yy, Wiki odeszła. Wrócił do rozmowy. Powiedziała najpierw, że im się udało, a ja byłam troszeczkę zawiedziona. Lecz potem powiedziała, powiedziała, że to był żart i że im się jednak nie udało, chowając numer jego telefonu do tej nowej torebki. Muszę iść do toalety, bo chciałam się z nim spotkać. Nie było w przedziale dziesięciu minut, ona zaczęła wariować, nagle zauważyła nas w tłumie. Jak się naturalnie całujemy.
Nie tupałam.
Potem przyszłam z nim do niej i zaczęliśmy rozmowę. Ona nie wyglądała na, za ten, na zawścieczoną. Potem on musiał odejść. No i później przyszłaś ty.
I podała wodę.
A potem poprosiłaś mnie o opowiadanie opowieści, co się tak właściwie stało. A, zapomniałabym. Jeszcze przedtem ona, ona jeszcze innego chłopaka sobie znalazła z chórku. Że się wróciła, już tam na tą rozmowę nie chciało mi się patrzeć, patrzyłam się tylko na jedną rzecz. Na pewien butik z torebką w środku. Chodziła, opowiedziała mi wszystko, że jej się udało, byłaśmy podekscytowane. A potem przyszłaś ty, z oczywiście twoim super wejściem. Powiedziałaś, hej dziewczyny.
Mówi.
No i wtedy musiałam moim pięknym głosem zacząć opowiadać historię. A potem, jak już byłam w połowie opowieści, oczywiście musiała się spytać. Chwila, chwila, ja nic nie rozumiem, zacznij od nowa. Moment, chwila, ja tak nie mówię. Wystarczy ci tyle opowieści? Ja tak nie mówię, chcesz mnie wkurzyć? Yy, Bella idzie. Mm, jak na złość.
No, odsuńcie się.
Luzacka idzie. Proszę, proszę, luzacka idzie.
Hmm. Ile ja mam ci raz odpowiadać? Jestem modnisią. Co ucisz, ucichłaś, bo nie wiesz, co odpowiedzieć? Przestań na mnie pluć, to jest nieprofesjonalne.
Co, pewnie zaraz ukradniesz stamtąd jaką, jakąś warstwę i mnie uda. A, małą ładną sukienkę, co?
Yy, zaraz wracam. Po jaki, po jakiejś minucie? Hej, już jestem. Patrz na moją super nową sukienkę.
To są dekoracje. Zdejmij je.
A! A!
Zdejmij te dekoracje.
A! A! Ała! A zostaw, to jest szal z najnowszej kolekcji!
Są dekoracje.
Popsułaś moją piękną sukienkę i mój szal! No,
To są dekoracje.
zachowujesz się, jakbyś była jakaś poważna. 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 To jest dekoracja, wariatko. Sama mi to mówiłaś dosłownie przed minutą.
A to różne paprochy porozrzucane to twoja erumiza.
Nie ma takiego słowa jak erumiza. Weź, ty naucz się, dziecko, słownika. Tylko daj mi się z powrotem ubrać.
Dekoracja?
A żebyś wiedziała, że tak.
Słuchajcie. Bella jest największą dzidzią świata.
Z czego się śmiejecie? Z czego się śmiejesz?
To nie ja. O, zobacz. Mm, mm. Zobaczysz.
Zobaczysz, co ja ci zaraz dam, wariatko!
Akcja.
O mój Boże, nic ci nie jest? Nic ci nie jest?
Kim ty jesteś?
Nieważne, chodź. Chodź. Posuńcie się. No posuńcie się. To nie ja.
Um.
Zdążyła uciec. Muszę, zadzwo- muszę zadzwonić do rodziców Wiki. O, idzie.
Um.
Co to był za koń?
A, jakiś tam, jakiś tam. Nie wiem, jak, jaki kot.
Jakiś szaman.
No, jakiś szaman.
<laughs>
Na wiatr się śpi- spiesza.
No wiesz, jak będziesz tak dmuchać, to jasne. E, co to za chomik?
Jezu! <laughs> Chyba przywiało.
<laughs> No dobrze, zadzwonię do twoich rodziców. Halo? Proszę pana, proszę przyjechać na plac Świętej Kingi. Tak, dziękuję. Jestem, kochanie. Zadzwonię do twojej mamy. E, Maryla? Jestem. O, Wikusiu. Chodź, jedziemy do domu. Wy też. E, ty nie, bo ty jej na pewno pomagałaś, tej belce. Chodź, opowiesz nam wszystko w domku.
Wcale się nie, ona nie pomaga Belli.
Chodź.
Następny odcinek nastąpi.
Ciąg dalszy nastąpi.